Elon, jak wiecie, dużo się dzieje w kryptoświecie. Dzisiaj aplikacja FTX na komórkę. Tutaj jest możliwość wypłacania sobie stablecoinów za zero fee. Czyli wpłacamy sobie stable na przykład po sieci BSC albo po Solanie lub TRX-ie, a wypłacamy sobie je za free, jeśli chodzi o sieć ERC20. I możecie to wykorzystać na przykład do robienia różnych promocji, zdobywania różnych bonusów, ponieważ z Binance możecie sobie wpłacić tutaj siano i wypłacić później na ERC20 bez zbędnych opłat. Jak długo to będzie tu działać w ten sposób, jeszcze nie wiem. Ogólnie ja używam tej aplikacji i używam też giełdy FTX, jeśli chodzi o taką wersję w przeglądarce. Są to dwa różne podmioty, tak jak na przykład w Crypto.comie, że aplikacja na telefon jest czymś innym, a ich giełda jest też czymś innym. Tu taka krótka informacja właśnie o tych wypłatach, może się to komuś przydać. Zobaczcie, ja mam tutaj 119 dolarów aktualnie w stablecoinie USDT. Tu mogę kliknąć, mogę dać kup, mogę dać sprzedaj, mogę wejść sobie w portfel, mogę sobie wpłacić jakieś stablecoiny, USDT na przykład, i tutaj wybrać odpowiednią sieć. BSC, TRX, Solana. Jeśli chodzi o wypłaty, no to klikamy sobie wypłać i w tym momencie wybieramy tutaj, ile chcemy tego wypłacić. Na przykład ja dam całość, dajemy dalej. A pyta nas o adres USDT. Wpisujemy tutaj adres, wybieramy sieć. Jest sieć do wyboru tak samo BSC, TRC, Solana lub ERC20. Ale jeśli wybraliśmy sieć ERC20 i na przykład teraz będziemy chcieli zlecić sobie wypłatę na taki adres ERC20, klikamy sprawdź. No i tutaj mamy już możliwość zlecenia wypłaty i nie ma żadnego fee. Po prostu tyle, ile wypłacasz, tyle otrzymujesz na miejsce docelowe. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą krótką informację. Pamiętajcie, dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i lecimy dalej z tymi internatami. Trzymajcie się, cześć!